Winter is coming. Nie. Znowu najebało białego gówna.
No niestety zima. Co my tu mamy?
Niezła bryka. Kurde, zamknięte. Zawsze muszą być zamknięte.
To co? Chyba jakiś blankiecik piszemy, nie?
A wypisz na dwie stówy. Ty albo na trzy.
Coś mi się...
Niech chłop coś ma od życia. Ej! Uważaj, bo, bo się zakrztusisz i umrzesz. No.
Zło... Złoty czy złotych? Zło... Złoty.
Złoty. Y, wiesz co, napisz pelyny. Domyśli się, o co chodzi.
O! No.
Patrzcie, ile tego śniegu napada. Ej, Rysiek, bo tu trzeba mandat wypisać za zakłócanie ciszy nocnej. Poczekaj na mnie!
Hola, hola.
O, ognisko sobie palą.
Panowie.
Pięknie.
Panowie, co to ma znaczyć? Przecież to jest nielegalne.
Właśnie, to jest zabronione, proszę do wody.
Co? Zatkało? To dane poproszę, dane poproszę.
No, dowodzi. Dobra, spisuj, spisuj go.
Sprawdzimy z kolegą. Sprawdzimy karalność. Jeszcze panowie będziecie mieli problemy przez to.
Mandacik będzie.
Już naliczyłem dwieście złotych za nieokazanie dowodu.
I jeszcze za ognisko, pięćset. To razem osiemset.
Patrz, nic nawet nie powiedzą.
Nic, tacy.
To jest obraza funkcjonariusza na służbie.
Wzywamy wsparcie. A posiedzicie czterdzieści osiem, to się nauczycie.
Dzwoń po chłopaków.